Poranna rozmowa Radia Opole.
A moim gościem jest profesor doktor habilitowany Jacek Lipok, prorektor do spraw nauki Uniwersytetu Opolskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Pan profesor jest jednym z dwóch, o ile dobrze wiem, kandydatów stających się o wybór na rektora Uniwersytetu, uczelni, no, nie chcę powiedzieć najważniejszej, bo tutaj mógłbym urazić Politechnikę, jednej z kilku najważniejszych uczelni w regionie. Dzień dobry, panie profesorze. W związku z tym to pytanie, które zadałem pana kontrkandydatowi kilka dni temu. Czy uważa pan, że wybór rektora Uniwersytetu Opolskiego to jest sprawa publiczna czy wewnątrzuczelniana?
Uczelnia, jaką jest Uniwersytet Opolski, jest uczelnią publiczną. Wobec tego w tym sensie jest to sprawa publiczna, natomiast pewne kanony, pewne tradycje akademickie, które są niezwykle istotne dla tego środowiska, wskazują na to, że gros spraw związanych z wyborami toczy się jednak wewnątrz uczelni. To nie oznacza zamknięcia, chciałbym być dobrze zrozumiany. Dowodem tej otwartości jest częsta obecność mediów, są na przykład dzisiaj, kiedy ja zostałem zaproszony przez pana redaktora, ale także proszę zwrócić uwagę na to, że media są istotnym elementem funkcjonowania każdej instytucji publicznej, zresztą nie tylko publicznej, i jesteście państwo jako przedstawiciele mediów zapraszani na uczelnię.
Na przykład dziś pana u nas. Mhm. A ma pan jakiś pomysł na dalsze zwiększanie znaczenia uniwersytetu dla miasta, dla regionu? Czy to jest w ogóle potrzebne?
Takie działanie jest zawsze potrzebne, dlatego że uniwersytety pełnią szczególną rolę. To są miejsca, w których spotykają się osoby przyjeżdżające po naukę, przyjeżdżające po wiedzę, po zdobycie kompetencji. To są miejsca, w których pracują osoby, które chętnie się tą wiedzą i tymi umiejętnościami, które same posiadają, dzielą. To są wreszcie miejsca, które wtopione są w krajobraz regionów, w którym funkcjonują, regionów w szerszym pojęciu niż Opolszczyzna, chociaż to jest nasz naturalny i najważniejszy punkt odniesienia. Ale chciałem powiedzieć, że Uniwersytet Opolski jest uniwersytetem europejskim. Wobec tego funkcjonujemy także z wizją funkcjonowania w znacznie szerszym zakresie, co bardzo nam służy, jak wskazują na to wszelkie wyniki, które uzyskujemy aktualnie.
A jest europejski dlatego, że należy do Stowarzyszenia Uniwersytetów Europejskich, czy po prostu z ducha?
Z ducha, panie redaktorze. Uśmiecham się podobnie jak pan redaktor, słysząc to pytanie, ewidentnie z ducha. Uniwersytet Opolski jest Uniwersytetem Europejskim, dlatego że funkcjonuje, nie tylko dlatego, przepraszam, że funkcjonuje w Sojuszu Uniwersytetów Europejskich, który nosi nazwę Fordem, ale dlatego, że od wielu lat działania, które podejmowane są w naszej uczelni, wyraźnie prowadzą tę uczelnię w stronę europejskiego ducha, ze wszystkimi walorami.
Mhm. A widać to również w tych rankingach, różnego rodzaju zestawieniach osiągnięć uniwersytetów?
Oczywiście. Mówimy o rankingu, który jest najbardziej poczytny i najbardziej znany, najbardziej rozpowszechniony w naszym kraju. To jest ranking Perspektyw, gdzie jednym z bardzo istotnych elementów jest kwestia umiędzynarodowienia i międzynarodowych certyfikatów, którymi uczelnia może się wykazać i które tę uczelnię charakteryzują.
Czy to w tym kierunku chciałby pan dalej iść, gdyby został pan rektorem, czyli sprawiania, by ta uczelnia była coraz bardziej międzynarodowa?
To jest jedno z istotnych działań, rzeczywiście tak, ale to się już toczy. To jest około 10% studentów, którzy są studentami pochodzącymi z innych krajów niż nasza ojczyzna. To jest grupa rosnąca pracowników naszej uczelni, którzy także rozpoczynali swoje kariery naukowe w uczelniach w innych krajach, a w tej chwili są z nami.
A jak wygląda kwestia rozpoznawalności tych pracowników uniwersytetu? Myśli pan, że to jest grupa, która liczy się w polskiej nauce?
Pracownicy uczelni zagranicznych zaczynają się liczyć w polskiej nauce. To jest taki trend, który widoczny jest od kilku lat. To jest kwestia działań związanych z umiędzynarodowieniem polskiej nauki w znacznie szerszym wymiarze. To nie tylko chodzi o pracowników uczelni, ale też pracowników instytucji, w których w ogóle prowadzi się badania naukowe, z którymi coraz częściej współpracują, bez jakichkolwiek, myślę, kompleksów z naszej strony współpracują jednostki zagraniczne.
Ale no, postronny obserwator mógłby uznać, że no, musimy ściągać, tutaj cudzysłów, naukowców z zagranicy, bo nie mamy swoich.
No, postronny obserwator tutaj okazuje się być postronnym obserwatorem. Panie redaktorze, mamy swoich naukowców, czego dowodem jest ich znaczenie i pozycja na arenie międzynarodowej. Mamy znakomitych badaczy. Są to osoby rozpoznawalne dzięki osiągnięciom, które charakteryzują ich codzienną pracę naukową.
Dzisiaj mamy Regionalne Święto Nauki. To między innymi przyznawane przez marszałka nagrody doktor Opolensis i profesor Opolensis. Myśli pan, że takie wspieranie nauki na poziomie regionalnym jest to też potrzebne?
Bardzo. Bardzo, dlatego że ja powiedziałem, nasza uczelnia jest uczelnią bardzo mocno osadzoną w regionie. I taka forma współpracy, taka forma wsparcia jest nie tylko wyrazem docenienia tego, co się dzieje w nauce, ale też podkreśla znaczenie uczelni w regionie i chyba bardzo dobrze oddaje właściwe relacje, które pomiędzy regionem a uczelnią są. Zresztą te relacje podkreśla także jedno z kryteriów ewaluacyjnych. My nazywamy to kryterium trzecim kryterium, w których wszelkiego rodzaju relacje z otoczeniem społeczno-gospodarczym, taki termin ukuto na potrzeby ewaluacji, są oceniane przez ekspertów.
To jest między innymi zaangażowanie też, no i to jest ten wieczny dylemat co do roli uniwersytetu, czy to powinna być nauka dla nauki, czy też nauka, która ma jakiś cel praktyczny. Jak pan ocenia tę działalność Uniwersytetu Opolskiego właśnie na tle tej dyskusji?
W moim przekonaniu i nie tylko w moim, w przekonaniu znacznie większej grupy osób, uniwersytety nie są wieżą z kości słoniowej, a to, że funkcjonują w regionach i to, że są wtopione w to wszystko, co dzieje się w regionach, w pojęciu zarówno regionu w wymiarze Opolszczyzny, jak i tej części kraju, tej części Europy, świadczy o tym, że rola uniwersytetów już dawno uległa zmianie. Kiedyś postrzegano rzeczywiście uniwersytety jako odrębne byty. Natomiast w tej chwili uniwersytety wiążą się wieloma działaniami ze wszystkim, co dzieje się w ich otoczeniu. I to jest bardzo naturalny kierunek rozwoju i tak właśnie powinno być.
Ale naukowcy na uniwersytecie nie są chyba rozliczani z tak zwanych wdrożeń, bo to chyba bardziej jest kwestia Politechniki, prawda?
To jest kwestia uczelni technicznych oczywiście w większym stopniu, natomiast nasza uczelnia też może się pochwalić takimi osiągnięciami jak patenty i wdrożenia.
Mhm. 30 lat Uniwersytetu Opolskiego, a zaczęło się wszystko od szkoły pedagogicznej. Czy ten zakres działania związany właśnie z kształceniem kadr nauczycielskich, bo to przecież był początek uczelni w regionie, dzisiaj nadal ma sens? Mówi się o tym, że tutaj jest właściwie zadanie dla mocno wyspecjalizowanych już w tej chwili uczelni, bo trzeba kształcić nauczycieli właśnie nowoczesnych, przystosowanych do zmian w zmieniającym się świecie.
Bardzo dziękuję za to pytanie, dlatego że tradycje Wyższej Szkoły Pedagogicznej, która była poprzedniczką naszej uczelni, właściwie z niej się wywodzi nasza uczelnia, są wciąż żywe. Kształcenie nauczycieli jest wciąż jednym z bardzo ważnych elementów funkcjonowania naszej uczelni i jest to jedno z działań, któremu nadajemy szczególne znaczenie, zdając sobie sprawę z roli i znaczenia uczelni w tym wymiarze. Myślę, że nie ma bardziej nowoczesnych uczelni niż uniwersytety, szczególnie uniwersytety działające w tak wielu dyscyplinach i dziedzinach nauki.
Mhm. No tylko oczywiście pojawia się wątpliwość związana z tym, czy bo toczyła się taka dyskusja, czy w regionie, niewielkim regionie, jakim jest województwo opolskie, no, powinien pozostać uniwersytet, czy powinna być właśnie uczelnia czysto przeznaczona do kształcenia nauczycieli.
Ja myślę, że ta dyskusja ma jednoznaczny wymiar i jednoznaczną odpowiedź. Powinien pozostać uniwersytet. Opole jest środowiskiem akademickim, jest miastem akademickim i w tym wymiarze będzie się rozwijało. Wszyscy zdajemy sobie, wszyscy mamy świadomość tego, jak ważne jest to, aby Opole było coraz prężniej rozwijającym się miastem akademickim. To jest ten czynnik, który nie tylko sprawia, że pojawiają się tutaj młodzi ludzie, część z nich oczywiście tylko na okres studiów, ale część zostaje. Część ze zdobytą wiedzą, umiejętnościami zasila kadrę wielu instytucji ulokowanych w regionie, w ościennych regionach i to jest nasza duma. Dlatego absolutnie uniwersytet jest tym elementem głęboko wtopionym w krajobraz regionu i tej części kraju, który powinien pozostać na swoim miejscu i rozwijać się.
Panie profesorze, a wróci dyskusja na temat połączenia Uniwersytetu i Politechniki Opolskiej?
Dyskusje mają to do siebie, że wracają. Troszkę jak bumerang.
Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie dzisiaj, a nie chciałbym snuć jakichkolwiek domysłów.
Mhm. To jeszcze o kwestie związane szerzej z nadzorem nad nauką. Przez kraj przetacza się afera trochę związana, prawda, z Collegium Humanum, ze studiami podyplomowymi, a przy okazji też pojawia się też dyskusja na temat tego, czy w sposób właściwy sprawowany jest nadzór nad edukowaniem młodych ludzi, a później też i starszych na różnych szczeblach. Czy w pana ocenie te nieprawidłowości, do których dochodziło przy okazji uczelni prowadzącej studia MBA, no są wyjątkiem, czy jakąś tam regułą, powiedzmy?
Ja uważam, że to wyjątek, panie redaktorze, i kwestia etyki w nauce jest tym zagadnieniem, które jest niezmiernie istotne. I myślę, że uczelnie z prawdziwego zdarzenia, te jak uniwersytety przez duże U, uniwersytety bezprzymiotnikowe, uniwersytety, które cieszą się autonomią w zakresie badań naukowych i kształcenia, zdają sobie sprawę znakomicie z tego, jak ogromną rolę odgrywa etyka w naszym codziennym postępowaniu. Etyka, która nie dotyczy tylko badań naukowych, ale kształcenia, relacji, z młodymi ludźmi, którzy są częścią naszej wspólnoty akademickiej i relacji pomiędzy osobami, które tworzą grupę pracowników uniwersytetu. Tu etyka jest tą kwestią, która jest jedną z pierwszoplanowych.
I też pewnych przyjętych, nie wiem, czy się pan profesor zgodzi, zobowiązań ze strony uczelni wobec studentów, którzy oczekują, że no, ten trud, który włożą w ukończenie uczelni, będzie owocował w przyszłości i będzie dawał też takie przekonanie, że zdobyło się solidne wykształcenie otwierające drogę do lepszego życia.
To jest nasza nieustanna troska. Uniwersytet zmienia się, to jest wciąż aktualizowana oferta kształcenia. Nawet jeżeli któryś z programów kursu nosi tę samą nazwę, przez kilka lat, proszę mi wierzyć, panie redaktorze, że nie zdarzają się raczej sytuacje, w których treści przekazywane studentom, czyli te, które prowadzą do uzyskania efektów uczenia się, pozostają te same przez kilka lat. Dynamika zdarzeń, które wokół nas zachodzą, jest tak ogromna, a uniwersytet i to wszystko, co znajduje się w jego ofercie, zarówno tej dotyczącej edukacji, jak i prowadzenia badań naukowych, w naturalny sposób musi nad tym właśnie nadążać za tym wszystkim, a w wielu elementach wyprzedzać, kreować tę rzeczywistość. To jest rola uniwersytetu.
No właśnie, czyli taki centrum nowoczesności, taki rozsadnik nowoczesności również. Bardzo dziękuję za rozmowę. Profesor doktor habilitowany Jacek Lipok, prorektor do spraw nauki Uniwersytetu Opolskiego, był dzisiaj naszym gościem. Wybory na Uniwersytecie 10 kwietnia.
Tak.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Cała rozmowa na radio.opole.pl.